Cześć, witam wszystkim na moim kanale. Jak widzicie po tytule, dzisiaj opowiem Wam o książkowych premierach września. Słuchajcie, wakacje minęły, ten teoretyczny ogór ogórkowy już za nami, a przed nami jesień, czyli targi książki w Krakowie, na które bardzo dużo wydawnictw się szykuje, dlatego tych premier będzie coraz więcej. Wrzesień już to pokazuje, naprawdę ich jest bardzo sporo, są bardzo duże tytuły. W październiku podejrzewam, że będą jeszcze lepsze, ale do października jeszcze trochę, tutaj skupmy się na wrześniu i naprawdę mamy w tym miesiącu 2 dni, w którym premier jest mega dużo, to jest 10 i 24 września, ale zanim dojdziemy, zaczniemy od początku i powiem Wam, że naprawdę są tu książki, na które bardzo długo czekam, ale zacznijmy od 5 września, czyli pierwszej premiery, która mnie zainteresowała. Jest to książka od wydawnictwa Fabryka Słów, która naprawdę we wrześniu bardzo nas rozpieszcza, bardzo dużo mamy nowości od nich. Ta, która się ukaże już na samym początku tego miesiąca, jest to kontynuacja serii, trzecia część serii od Taszy Suri. Mam laptopa, który mi się oczywiście przekręcił. Jest to Lotosowe Cesarstwo. Wiem, że dużo osób z Was lubi tę serię, dużo osób na nią czekało. Oczywiście ja nie będę tutaj mówiła o kontynuacjach serii, tylko będę mówiła, że taka książka wychodzi, ponieważ ja jej nie czytałam, a bardzo bym chciała. Następna książka to jest pozycja, na którą ja czekam. Wiedzieliśmy o niej od dawna, ponieważ to jest Tajemnica Tajemnic od Dana Browna. Słuchajcie, Dan Brown to jest autor kryminałów na skalę światową. Ja bardzo lubię jego pozycję. Nie mówię, że to jest moje 5 na 5, ale naprawdę śledzę jego książki i czytam jego książki od lat, zwłaszcza te z Robertem Langdonem, a to jest właśnie kolejna z serii o tym bohaterze. Mamy tutaj bardzo fajną, bliską nam lokalizację samej tej historii, ponieważ przenosimy się do Pragi, która jest niedaleko nas i pewnie większość z Was zna to miasto, była w nim lub dużo o nim słyszała i nasz główny bohater jedzie tam na jakąś taką prelekcję swojej partnerki, która będzie opowiadała o swoim najnowszym projekcie, który zmienia światopogląd, naukę o świadomości człowieka i która naprawdę może zmienić wieloletnie postrzeganie ludzi w tym dziedzinie. I nagle okazuje się, że jej materiały zostają skradzione, a ona sama niedługo znika. Jak możecie się domyśleć, tutaj Robert Langdon będzie próbował ją odnaleźć, ponieważ on nie potrafi siedzieć w miejscu. Na dodatek będą tu rozważania na temat nauki i bardziej mistycznych aspektów, tak jak Dan Brown bardzo lubi. Ja czekam, ponieważ dla mnie to jest bardzo fajna rozrywka. Te książki zazwyczaj mają bardzo fajną akcję, trudno się od nich oderwać i mam nadzieję, że będą lepsze od jego poprzedniej książki, ponieważ ona mi się średnio podobała, czyli Początek bodajże. Uważam, że do tej pory tamta książka była najgorsza z jego wszystkich I mam nadzieję, że troszkę odmieni moje postrzeganie aktualnego jego stylu i właśnie Tajemnica tajemnic to zmieni. Następna książka jest autorki, którą również znacie. Jest to Zabawa w chowanego i jest to osoba autorska, która napisała Kasztanowego Człowieka i bardzo długo czekaliśmy na kolejną książkę od tej autorki, ale oczywiście mamy. I słuchajcie, mamy tutaj również osoby, które wystąpiły w jej pierwszej książce, ale nie są one ze sobą powiązane, można je czytać totalnie osobno, nie znając wcześniejszej pozycji. I mamy tutaj morderstwo, które okazuje się, że jest powiązane z wydarzeniem podobnego typu, które miało miejsce 30 lat wcześniej i miało związek z morderstwem 18-letniej gimnastyczki i nasi główni bohaterowie muszą połączyć te dwa wydarzenia, muszą znaleźć tropy wspólne i dzięki temu znajdą winowajcę. Więc mamy tutaj na pewno retrospekcję i czas aktualny. Ja lubię takie rzeczy, więc jeżeli ktoś ma ochotę na fajny kryminał, to myślę, że warto zainteresować się tą pozycją. I słuchajcie, następna pozycja, następna książka, jeżeli chodzi o wrzesień, to 10 września i nowa pozycja od Jakuba Małeckiego z przepiękną okładką. Jej tytuł nosi Obiekty głębokiego nieba, ale ta pozycja ma najbardziej tajemniczy i najkrótszy opis ze wszystkich, ponieważ jest to jedno zdanie i brzmi ono: granice, ciało, wszechświat, relacja, przyciąganie, odwaga, bliskość. To wszystko bardzo intryguje, a jak znamy Jakuba Małeckiego, to naprawdę będzie coś wartego uwagi i ta książka na pewno będzie miała swoje drugie dno. We wrześniu możemy się też spodziewać wielu premier romansów, a pierwszym z nich, i to jest typowo jesieniarska okładka, spójrzcie tylko, jest to Jeśli to Cię uszczęśliwia. Powiem Wam szczerze, że tytuł brzmi bardzo ciekawie. Mamy tutaj kobietę, która jest po rozwodzie, która tak naprawdę chce chwilę wytchnienia, dlatego wraca pomóc w prowadzeniu swojego pensjonatu. I okazuje się, że to wcale nie jest takie łatwe, ponieważ ma problemy, żeby rozmawiać ze swoimi gośćmi, ma problemy ze swoimi wypiekami, które ponoć nie smakują tak, jak ona przypuszczała. I mimo tego, że chce się odciąć i po prostu dać sobie chwilę, nie do końca jej wychodzi ten plan. Z drugiej strony mamy przystojnego piekarza, który wręcz potrafi i ma cudowny talent do rozmowy z ludźmi. Każdy, kto wchodzi do jego piekarni, wychodzi z uśmiechem na twarzy, a na dodatek jego wypieki naprawdę nie dają o sobie zapomnieć i trzeba je spróbować ponownie. Jak możecie się domyśleć, będzie tu mała interakcja. Nie wiem dokładnie, o co chodzi, ponieważ w opisie tego nie napisano, moim zdaniem po prostu ona od niego będzie brała jego wypieki i tutaj będzie coś ciekawego, będzie jakieś przyciąganie. Słuchajcie, okładka jest mega jesieniarska, bardzo mnie przyciąga i nie mogę się jej doczekać. I również 10 września będziemy mieć premierę Od autorki, na którą wszyscy czekają, jeżeli chodzi o inną jej serię, czyli Rebekę Yarros i jej każdym drżącym oddechem. Oczywiście wszyscy czekają na kolejną część Fourth Wing, ale jak wiemy, ona lubi sobie napisać jakieś romanse. Czytałam parę z nich i powiem Wam szczerze, że są czasami warte uwagi. Jej fabuła, jej pomysły są zawsze interesujące i inne od wszelkich innych dookoła książek tego gatunku. Tym razem mamy mężczyznę, który tak naprawdę ma jeden cel. Chce skończyć kurs na pilota. Wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że jego współlokatorka bardzo mu utrudnia skupienie, ma bardzo cięty język, jest ona wszędzie, no postanowiła, że po prostu zburzy mur tajemnicy samego naszego bohatera. Jak możecie się domyśleć, będzie tam coś więcej. Okazuje się, że za tym murem jest całkiem inna osobowość, a ich relacja przejdzie na inny poziom. No powiem Wam szczerze, że ja na pewno czekam na każdą z tych książek. Nie wiem, czy Rebekę Yarros tak od razu kupię, ale tą pierwszą jesieniarską już mam w koszyku na Empiku. I słuchajcie, kolejna książka to również jest kontynuacja Małe Wielkie Skandale autorki The Inheritance Games, która również ma premierę 10 września. Wiem, że pierwszy tom wielu z Was pokochało. Ja drugi też mam na swojej półce, ale jeszcze nie czytałam, ponieważ nie lubię czytać książki bez kontynuacji. Wiadomo, zdarzają się, żeby nie było, nie jestem święta, ale jak najbardziej jak mam dwie, to już muszę się o nie pokusić. Następna książka, która ma premierę tego samego dnia, to Bezsenni. I powiem Wam szczerze, że jest to niesamowicie intrygująca pozycja, której tak naprawdę opis za dużo nam nie mówi i przekazuje bardzo dużo informacji. Mamy tutaj dziewczynę, która kiedyś została uratowana przez, będę sobie pomagała, królową węży, przez co jej dotyk zabija, w jej krwi, w jej żyłach płynie jad i mamy osobę, która jest właśnie bezsenną, która w momencie, kiedy zasypia, demon przejmuje nad nim kontrolę i jest inna osoba, ma drugą osobowość. Jak możecie się domyślić, te osoby się ze sobą spotykają, okazuje się, że demon ma całkiem inne plany niż nasz pierwotny bohater. Brzmi bardzo intrygująco i naprawdę to może być hit, ponieważ takie połączenie, na dodatek motyw węża, który nie jest aż tak często spotykany, to może być naprawdę bardzo duże książkowe odświeżenie dla wielu z nas, jeżeli chodzi o ten gatunek. Następną pozycją jest kolejna historia od Tony Page, która również ma premierę 10 września i tytuł brzmi A jeśli nigdy Cię nie zapomnę. Słuchajcie, niedawno była premiera tej książki tej autorki. Była chyba w sierpniu i teraz mamy znowu, czyli wydawnictwo szaleje, ale dla wielbicieli pióra i książek tej pisarki to jest jak najbardziej na plus, a ta historia naprawdę mnie zaciekawiła. Mamy tutaj główną bohaterkę, która w czasie swojego tripu po Europie poznaje Asha. I on tak męci jej w głowie, że postanawia zmienić swoje plany, spędza z nim 3 dni w Lizbonie i później postanawiają znowu się umówić w Madrycie. Niestety ona się spóźnia, a aż się nie pojawia. Następnie przez 6 lat myśli o nim, ponieważ takie duże wrażenie zrobił na niej ten mężczyzna, ten chłopak. I gdy w końcu postanawia, w końcu nie postanawia, w końcu dostaje pracę swoich marzeń, okazuje się, że znowu pojawia się na jej horyzoncie i jednocześnie całe to spotkanie miało inny wydźwięk. Tak naprawdę dowiaduje się, dlaczego oni się wtedy spotkali i poznali. I teraz wszystko jej się mąci. Ja czytałam tylko kawałek jej książki, ponieważ chciałam zobaczyć, czy to jest coś dla mnie i naprawdę mi się spodobała. Już mam dwie na swoich półkach i ta na pewno również trafi do swoich znajomych, jeżeli chodzi o książkową pisarkę. Następnie mamy Zaklinacz dźwięków, powieść o Fryderyku Chopinie. Słuchajcie, w tym miesiącu jest bardzo dużo książek o Fryderyku Chopinie. Chyba jest jakaś rocznica, ja jestem, nie wiem o co chodzi, ale jest bardzo dużo i spośród wszystkich tych pozycji wybrałam taką, która najbardziej mnie interesuje. To jest po prostu powieść o Fryderyku Chopinie z jego uwzględnieniem jego pracy, jego choroby, momentów, kiedy był w Polsce oraz na emigracji i opowieść po prostu o jednym z najsłynniejszych muzyków na świecie, czyli coś, co wydaje mi się jest osoba, która jest dumą narodową i o której fajnie było coś wiedzieć. Ja osobiście nie będę ukrywała, nie wiem za dużo, ale to jest chyba czas na to, żeby to zmienić. Moi drodzy, przejdźmy teraz do 11 września i będziemy mieć piękne wydanie z barwionymi brzegami Doktora Sen od pana Kinga. Wielu z nas zna już tą historię i ja osobiście nie czytałam jeszcze nic Kinga, chociaż mam dużo jego książek, ale w końcu muszę się za to zabrać i to jest kontynuacja Lśnienia, więc pamiętajcie o tym, żeby najpierw przeczytać Lśnienie, bo chyba tak wypada. Nie znam się, nie jestem specjalistką od jego powieści, ale trzeba przyznać, że ta oprawa graficzna naprawdę kusi i ja na pewno się skuszę. I mamy tutaj dwie możliwości do wyboru, niebieską i czerwoną. Mi osobiście chyba bardziej się podoba niebieska, ale oczywiście kto co woli. Mamy również książkę, nową książkę od Pauliny Hendel, Szept wiatru. I powiem Wam szczerze, że dla mnie ta pozycja jest bardzo tajemnicza. Opis jest taki, że nie do końca go rozumiem. Mamy jakąś kobietę, dziewczynę, która ma jakieś nazwisko i ona je przejęła, jest dzieciczką, jest w jakimś sposób narzędziem. Mówimy tutaj o jakiejś magii, której ona nie chciała, ale ją dostała ale mnie tu swędzi. I tak naprawdę wiemy, że w jakiś sposób jest ona wypalona i jest jakiś mężczyzna, który coś ich połączy i ja nie wiem. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, o co chodzi, to zerknijcie na opis, bo ja nie do końca wiem, o co chodzi. Jest to naprawdę tajemnicze i dlatego na pewno nas zaciekawi. Mamy również wznowienie Dziewczyny z Kombini w nowej szacie graficznej. Pewnie część z Was pamięta tę pozycję, ponieważ wywołała dużo szumu, ale tutaj mamy książkę, która pasuje do wcześniej wydawanej książki tej autorki, więc teraz po prostu na półce będzie to wyglądało lepiej. Następna pozycja ma swoją premierę 19 września i jej tytuł brzmi Walc Stulecia od Rafała Ziemkiewicza. Przyznam Wam szczerze, ja nigdy nie czytałam żadnej książki tego autora, Ale ten opis jest mega ciekawy, mega intrygujący, zwłaszcza że odnosi się do gier. Ponieważ mamy przyszłość, XXI wiek i świat wcale nie zmierza w dobrym kierunku. Mamy tutaj koncerny superświatowe, które bardzo pociągają za sznurki, jeżeli chodzi o politykę, o społeczeństwo i tak naprawdę nie do końca to zmierza ku dobremu. I mamy tutaj twórcę gier, który chciałby powrócić do sławy i postanawia stworzyć bardzo rzeczywistą grę osadzoną w 1914 roku, czyli wiemy w jakim okresie, i ona jest po prostu tak rzeczywista, że ludzie się w niej zatracają. Wiadomo, jak się ona skończy, ale nagle zaczyna ktoś w niej zmieszać. I tak naprawdę nie wiemy, do czego to prowadzi. Brzmi mega ciekawie, zwłaszcza że mamy bardzo pędzące społeczeństwo, bardzo pędzącą przyszłość, albo nawet teraźniejszość i nagle cofnięcie się do bardzo ciężkich okresów historii. Może to bardzo dużo uświadomić i pozwala na docenienie tego, co teraz mamy, a te mieszanie się w scenariusze może prowadzić do lekkiego kryminalnego tutaj podmuchu wiatru, więc jestem jej bardzo ciekawa, to o tym kryminale to ja sobie wymyśliłam, ale mam nadzieję, że coś takiego będzie. Następna pozycja jest trochę dla młodszych czytelników, ale wiem o tym, że bardzo dużo osób za nią przepada. To jest Lottie Brooks kontra Wredne dziewczyny, premiera 24 września. Słuchajcie, moja chrześnica uwielbia tą pozycję. Mamy tutaj po prostu moment, kiedy nasza główna bohaterka nie chce wrócić do szkoły, ponieważ jej przyjaciółka przeszła do wrogich dziewczyn, wrednych dziewczyn, które po prostu robią jej na złość, wyzywają ją na jakieś pojedynki i ona nie chce po prostu brać w tym udziału, chce się zaszyć w domu pod kołdrą i nie wychodzić z niego przez 10 lat. Dlatego jest to bardzo ciekawe, jestem ciekawa, co tutaj się zdarzy. Ja osobiście czytałam tylko pierwszy tom, później oddałam go mojej chrześnicy. Nie wiem, czy będę czytała akurat tą pozycję, bo bardzo dużo jest premier, które mnie interesują, ale wielu z Was lubi to, więc mówię Wam, że możecie dostać kolejną Lottie Brooks już we wrześniu, już za parę tygodni. Następna pozycja jest napisana przez laureatkę Women Prize in Fiction i finalistkę Nagrody Bookera i jej tytuł brzmi W dobrych rękach. Mamy tutaj historię Izabel, która mieszka na holenderskiej prowincji i jej życie jest bardzo uporządkowane, zadbane. Wiecie, ona wszystko wie od początku do końca, jak ma to wyglądać i chce, żeby to tak pozostało. Nagle przeprowadza się do niej dziewczyna jej brata Ewa, która jest bardzo radosna, jest po prostu troszkę takim, wiecie, huraganem i całkowicie zmienia jej życie i niszczy ten porządek. I ta książka tak naprawdę jest o relacjach między nimi. To jest fajne, bardzo rzadko, znaczy może często, ale ostatnio rzadko ja spotkam historię dwóch kobiet. Ponoć ona Odmieni życie naszej głównej bohaterki i pokaże jej coś innego. Więc ta pozycja jak najbardziej jest na mojej liście, mam nadzieję, że na waszej również. Jesienna miłość to podtytuł następnej pozycji, która ma swoją premierę 24 września i sam tytuł mówi, że jest to bardzo jesieniarski romans. Opowiada on o dziewczynie, która jest w ostatniej klasie szkoły średniej i przeprowadza się z Manhattanu do małej miejscowości. Okazuje się, że tam mieszka jej pierwsza miłość, chłopak, z którym pierwszy raz się całowała, i dziewczyna na początku podchodzi do tego bardzo sceptycznie, ponieważ taka mała miejscowość jest o wiele gorsza od wielkiego miasta, co ona niby ma w sobie. Zatraca się troszkę w tej miejscowości, ponieważ sama poznaje jej magię, sama ją odkrywa, a relacje z byłym chłopakiem okazują się, że nadal w jakiś stopniu są w niej i te uczucia nadal się nie zatraciły. Może być świetna. Tutaj nasza główna bohaterka będzie musiała również podjąć decyzję, co ma zrobić, ponieważ coraz bardziej ciągnie ją do tego, aby zostać, a nie wracać do swojego dawnego, szybkiego, wielkomiejskiego życia. Słuchajcie, uwielbiam takie historie, uwielbiam romanse o małych miastach, więc jak najbardziej to będzie dla mnie. Szkoda, że nasza główna bohaterka nie jest trochę starsza, ale mam nadzieję, że okaże się na tyle dojrzała, że spodoba się również trochę starszym czytelnikom, ponieważ wydaje mi się, że ta książka jest tak dosadnie skierowana właśnie do osób w gimnazjum, na studiach, ale mam nadzieję, że również dla mnie będzie dobra, ponieważ czekam na nią. Następna historia to Świetlisty Miecz, która ma premierę 24 września i jest to na nowo opowiedziana historia o królu Arturze i jego rycerzach. Nasz główny bohater przybywa do Camelot, żeby poznać i dołączyć do tej znanej grupy. Okazuje się, że niestety król Artur już nie żyje, a jego rycerze w większości zginęli. I tak naprawdę Brytania jest w chaosie, ponieważ nie ma kto nimi rządzić, nie ma kto wymierzać sprawiedliwości i być tym sądem. I zostało z tych rycerzy tak naprawdę, zostały pojedyncze jednostki, które są bardzo oryginalne, na przykład osoba, która została mianowana dla żartu i razem z tymi osobami, które pozostały, nasz główny bohater stara się jakoś ogarnąć ten chaos i przywrócić Brytanii po prostu porządek i dawną chwałę. Brzmi super, uwielbiam w ogóle historie arturiańskie, dlatego jak najbardziej jestem tym zainteresowana. Ta książka to jest chyba duży grubasek, ale historie arturiańskie zawsze takie są, dlatego jak najbardziej jestem jej ciekawa, zwłaszcza że będą to historie bez króla Artura, ale podejrzewam, że pamięć o nim zostanie i będzie często wspominany w tej pozycji. Moi drodzy, pora na największą premierę września, moim zdaniem, i jedną z największych tego roku, ponieważ jest to książka autorki, która chyba urzekła wszystkich, która nie jest obojętna dla nikogo, kto zacznie czytać jej pozycję. Ponieważ przed nami 24 września premierę ma Katabaza autorstwa Rebeki Kuang, czyli autorki Babla Yellowface i Wojen Makowych. Słuchajcie, Mamy tutaj dziewczynę, która wyrzekła się wszystkiego, miłości, relacji i ma jeden cel. Chce być najlepszą, największą, magiczną analityczką w swoich dziełach i żeby to osiągnąć, oczywiście musi się szkolić, uczyć, dlatego współpracuje z najlepszym profesorem w tej dziedzinie. Nagle się okazuje, że ten profesor ginie w wypadku i nasza główna bohaterka Alice postanawia wziąć sprawę w swoje ręce i razem z swoim odwiecznym, największym wrogiem, jeżeli chodzi o rywalizację uczelnianą, schodzi do piekła, żeby wyciągnąć z niego tego profesora, ale w tym piekle nie czekają demony, tylko grzesznicy, którzy zadają pytania, które pewnie, bo tutaj podejrzewam, są bardzo niewygodne i bardzo trudno na nie odpowiedzieć, mącą w umysłach. Mega ciekawa pozycja, mega ciekawy wątek, czekam. Po prostu jeszcze mamy dwie wersje okładkowe, zintegrowaną i miękką. Ja pójdę za tą zintegrowaną, zwłaszcza że to jest nasz polski projekt graficzny. Miękka jest w okładce zagranicznej, dlatego jak najbardziej zachęcam Was w ogóle do tej pozycji. Ja czytałam Wojny Makowe tom pierwszy bardzo dawno temu i powiem Wam szczerze, że dałam tej książce ocenę 3. Podejrzewam, że teraz bardziej bym ją doceniła. Czekam na nowe wydanie, ponieważ w październiku ma być nowa oprawa graficzna właśnie dla całej trylogii Wojen Makowej. Wtedy chcę przeczytać je jeszcze raz, ponieważ nie wiem, gdzie są moje egzemplarze. Po prostu komuś pożyczyłam i one zniknęły. I słuchajcie, następna pozycja, która również jest wyczekiwana przez wielu z Was, to jest Dating and Dragons. I to jest kolejna, druga część serii, ale to są inni bohaterowie. Mamy tutaj dziewczynę, która przeprowadza się do małego miasteczka i poznaje grupę, która gra w Dungeons and Dragons i ona do nich dołącza. Odkrywa, że w tej grupie jest bardzo uroczy chłopak, który troszkę zawraca jej w głowie, ale postanawia się przed tym chronić, ponieważ już wcześniej miała bardzo ciężką relację właśnie z równie urokliwym chłopakiem. Na dodatek umówili się w grupie właśnie tych osób, które grają w tę grę, że nie będą ze sobą mieli żadnych relacji, ponieważ to tylko zniszczy ich rozgrywkę, a oni chcą po prostu być jak najlepsi. Jak wiemy, pewnie okaże się, że nie do końca mogą sprostać temu ograniczeniu i ta relacja na pewno się rozwinie. Słuchajcie, ja czekam. Nie czytałam pierwszej części, ale jak najbardziej mam ją na swojej liście do przeczytania w tym roku. Kolejna książka jest z gatunku Dark Erotic i słuchajcie, to są książki 18+, nawet bardziej, ponieważ uważam, że osoby, które mają 18+ mogą być zbyt wrażliwe na tego rodzaju literaturę, chociaż mam nadzieję, że ta jest zrobiona z większą klasą niż ta, którą ja czytałam wiele lat temu i to była jedna z najgorszych książek, jakie czytałam, tą, co wcześniej czytałam w tym gatunku. Dlatego mam nadzieję, że ta pozycja odczaruje mi ten niesmak, ponieważ jest ona Polecana przez Karolinę Kombuk i chodzi mi tutaj o premierę z 24 września i tytule, który zwie się Leave Me Behind. Opowiada ona o Nell, która 2 lata wcześniej straciła wszystko i jako jedyna jest ocalała z jednostki specjalnej. Aktualnie trafia do innej jednostki, która tak naprawdę jej nie chce. Nienawidzą ją, ponieważ ich zdaniem to ona jest przyczyną, dlaczego ich towarzysz zginął właśnie 2 lata wcześniej. I pewnego dnia postanawia po prostu odpuścić, iść gdzieś, zmienić, wiecie, otoczenie, po prostu puścić w ogóle całkowicie wszystko to, co trzyma w sobie i poznaje mężczyznę, który jest legendą tej jej nowej jednostki, który nie wybacza, jest twardy i ich życia się ze sobą łączą, ponieważ razem wyruszają na misję i muszą po prostu dbać o własne życie i ze sobą współpracować, żeby je ocalić. Słuchajcie, ta pozycja ponoć jest bardzo pikantna, ale te opisy ponoć nie są takie gorszące, ponoć są bardzo ciekawe, wręcz powodują dreszcze. Jestem jej bardzo ciekawa, już ją zamówiłam i jak przyjdzie, to od razu się za nią biorę. Karo, ja Ci ufam. Mam nadzieję, że odczarujesz ode mnie ten niesmak do dark erotyków. Ja nie lubię zbytnio tych wątków erotycznych, ale mnie ciekawi sam ten motyw, sama ta historia, ponieważ ja lubię historię właśnie o jednostkach, o żołnierzach, o takich ludziach specjalistycznych, którzy tylko oni powodują coś takiego. Oczywiście wiadomo, wszystko to musimy brać z przymrużeniem oka, bo to jest wymyślona historia, ale zawsze możemy w jakiś sposób pobudzić swoje wodze fantazji i wyobraźni. Jeżeli chodzi o premiery września, to naprawdę jest ich dużo więcej, ale ja wybrałam dla Was takie, które mi się najbardziej podobały. Głównie, jak widzicie, są tutaj romanse, ponieważ po prostu jest tych premier najwięcej, ale mam nadzieję, że parę pozycji innych, które Wam zaproponowałam, również Was zaciekawi. Dziękuję Wam bardzo, dajcie znać, jakie książki pominęłam. Ja wiem, że będzie parę premier, których na pewno tutaj nie wymieniłam, ponieważ wydawnictwa na przykład powiedzą o tym dopiero we wrześniu, ale te filmy zawsze staram się Wam puścić po prostu przed danym miesiącem. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku, życzę Wam miłego tygodnia, miłego dnia, miłego weekendu. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa!